Witam w następnym odcinku z serii trzy tysiące osiem. O, tu jest jakaś baza, chętnie sobie tu wejdziemy. Ten odcinek będzie też podzielony na trzy części, więc pamiętajcie. Wchodzimy w zakładkę, w playlistę trzy tysiące osiem, co jest, czekaj, czekaj, coś jest nie tak. I tam włączymy inne części, ale coś jest nie tak, coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Co jest? Coś nie działa, coś nie działa. To jest. Co tu się odbywa? Coś nie działa. O, gra się ładuje, co dlatego było. O, już można. Daj, nie można? A, już można. Jest jakaś fajna baza. Chociaż jest problem. Nie ma żarełka. To jest duży problem. Jedzenia nie ma. Poza tym ta baza wygląda, jakby przed chwilą pracownik tu wlazł, kogoś z niej wykurzył, więc w nocy musimy się tu przechować, a później poszukamy czegoś innego. Weźmiemy trochę tą rampę, bo tam jest cie-, już odreagowało się, bo tu jest bardzo ciemno, więc postawimy. Tam jest w miarę bezpiecznie, tu też. No to idziemy sobie na... No bo tą rampę też nie. Tu jest wszystko git już. Idziemy na górę. Widzicie coś tam? Może tam pójdziemy. To jest w ogóle baza? Chyba tak. Więc w dzień sobie tam pójdziemy. Znaczy, no to może być lepsze miejsce do życia niż tu. Ta baza wygląda bardziej, no bardziej rozwiniętą niż to. U, to może świecić na różne kolory fajne. Ja już chcę dzień, ja już chcę tam iść. Zobacz, co tam jest. Co tam jest? Ja już chcę tam iść. Dawać mi dzień. O, idzie pracownik. O nie, obyś tu nie dostał, obyś tu nie dostał. Pracownik, gdzie jesteś? Nie widać? Chyba nie ma.
Zobaczymy, czy tam jest. Nie ma. Nie ma pod drabinką, więc prawdopodobnie nie ma. No i to też zmienia kolory, więc coś tu wokół jest. Nie ma żadnej smaklandii. Jak to w Ikei. Będzie trzeba zmienić położenie, bo się tu nie przetrwa, niestety. Idziemy jeszcze raz luknąć, tam coś jest, tam się coś świeci, tam coś musi być. Proszę, już chcę dzień. Ile można? Dzień chcę. Części tego odcinka będą trzy. Ile można? Wstać już dzień chcę. Tu nic wokół nie ma, nie ma, nie, nie ma jedzenia. W ogóle tu jest bardzo skomplikowane położenie. Czekaj, dziś normalnie przy magazynach była smaklandia, więc dlaczego tu nie ma? Co to? O Jezus, przestraszyłem się tylko, co to było dobre. No to idzim tam, idzim tam. O, drabinka. No to idzim do nowej lokacji, oby tam coś było, bo jeżeli nie, no to wiecie, źle. Poczekaj, coś tu widzę, coś tu widzę. Yy, baza? Czy nie? Poczekaj, co to jest? Chyba jakaś baza. O, co to było? Co tu się stało? Wyjaśnijcie mi, ludzie, co to było? Wejdziemy, czekaj, co? A, dobra. I co? A, trafiłem. Jest baza. Jedzenie. Jest. Coś lepszego. Weźmiemy sobie parę cytryn. Przydadzą się. Co mamy na górze? Telewizorek, kanapa, wypas ta baza. O, tu jest ta. Świecąca na różne kolory kredka. Bierzemy ją. Co jest? Co jest? Co jest?
Coś jeszcze jest oprócz tego? Nie wiem, spróbujmy. Rozejrzyjmy się, weźmy coś. Że jest jedzenie. Dobra, zjemy sobie te cytrynki. Że jest jedzonko. O, to są zadanka. To, że jest jedzonko, to nie oznacza, że nie, nie może w każdej chwili zaraz się skończyć. Więc lepiej trzeba znaleźć za jakiś czas nowe źródło. Nie ma żadnej Smaklandii? No co jest? Przecież teraz tego słynie. Tutaj nie ma, nie ma nic. Nie. Na drugim końcu sklepu, ale jest. Cytryny. Bierzemy to, będzie przydatne, będzie bardzo przydatne. Chociaż trochę, chociaż trochę więcej. Pozwoli nam to przeżyć jeszcze parę dni, coś w tym stylu. Co to? Co to za miejsce? Co to za miejsce? Co to za miejsce? Jak to się dostać? Jak to się dostać? Chyba po łóżku się tu dostaje. U, jeszcze jedzenie. Fart. To idziemy do bazy. Coś się znalazło i to najważniejsze. Jedną rzecz wiemy, że w najbliższym okręgu naszej bazy nie ma jedzenia. Co tam robił tyle? No, co to się tam dzieje? Coś pytam się, co się tu dzieje? Czy nie pytam się, co się tu dzieje? I teraz wejdźmy sobie do naszej bazy. Ciekawe, czy spotkamy jakichś innych graczy. Jeżeli nie będzie jedz- jeżeli będzie mało żarełka, to lepiej nie. Jeżeli znajdzie się więcej żarełka, to chętnie będzie pomoc w prowadzeniu bazy. Co robią drzwi? Tak w ogóle budował.
Dobra, stawiamy tu dzisiejszy łup. Weźmy sobie telewizję. Hmm, okej. Resetowało się. Czekaj, czy jakoś widziałem, czy mi się wydaje? Jakaś osoba! Tylko nie mam jedzenia. Teraz powiem. Bardzo mało jedzenia. I to jest duży problem. Bardzo duży. Duży problem. No ale nie możemy nie wpuścić. Tak się w tej grze nie da. Czy ta osoba nie umie tu wejść? Czy ty... Naprawdę umiejętność wejścia tutaj jest aż tak trudna? Nie no. Typo weź się ogarnij. Trzeba jedzenia szukać, a ty dekoracje. Wchodzisz czy nie? Hmm. No zaraz, trzeba to zamknąć. Wchodzisz. Dobra. Co to? Hmm, chyba jakiś urządzonko. Hmm, nie wiem. O, nos. Zobaczmy sobie, jakie mam taski. Weź cytrynę. No dobra, bierzemy cytrynę. Trzeci. Nie. Nie mamy tyle żarła. Nie mamy tyle jedzenia na trzeciego. Idziemy na rozejrzenie na górę. Tak, idzie trzeci. No to teraz już duży problem. A dlaczego? Bo... Bo nie ma jak go... No, nie będzie... Następna, który, następny, który nie umie to wejść. Jest już naprawdę taki problem duży wejść. Bardzo duży. Duży problem jest tu dosłownie wejść, ale bardzo duży. Czy ty gość... Co się zrobiło? Co się zrobiło? Co się zrobiło? Czy tu naprawdę gościu nie umiesz wejść? Jest teraz noc. Wchodzić tu. Wchodzić tu za nim. Ale pracownicy nas dorwą.
Nie, bałem się niestety, że ci gracze będą zawijać jedzenie, a to dokładnie będą zwyczajni darmozjady. Prawdopodobnie będzie tak, że, że nie uda się przetrwać tutaj przez nich. Chyba że szybko znajdziemy jakąś smagrandię, ale wątpię. Czemu nie można tam doskoczyć? Dlaczego nie mogę tam doskoczyć? No. A. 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 Czekaj, coś jest nie tak. Nie. Tam chyba kucanie włączone. Tam mam kucanie włączone na bank. O, już, do, już lepiej. Co się stało? Co, co tu się odbyło? Czyli to nie tylko mnie on tak rzuca. No i pan następną rampę przyniosł. Nie wierzę. Czy jej zależy tylko na tych rampach wszędzie? To się rzeczywiście przyda, ale nie, ale nie choinkowe. tysiąc osiemdziesiąt nie ma, więc pa.